Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, za to kolejny odcinek na tym kanale i dzisiaj, jak widzicie po tytule, tak, czas na Króla Skoczni, czwartą edycję. Pierwsza edycja była w lutym 2021 roku, czyli trzeba przyznać, że patrząc na to, kiedy ta pierwsza edycja była, no to nieźle, naprawdę nieźle to wygląda, że mamy już czwartą edycję, a to jest połowa września 2023 roku. Ale pewnie pytanie, dlaczego tak wcześnie? Właśnie z powodu tej daty, okresu, bo dopiero początek, no dobra, już połowa września, ale dlaczego dopiero teraz? Powiem wam szczerze, że w ogóle nie miałem pomysłów na film i pomyślałem sobie właśnie w piątek, albo w sobotę, gdy nagrywałem ten ostatni film, to powiedziałem sobie, że nie zamierzam nagrywać filmików na siłę, to zdecydowałem, że jeżeli mam jakąś opcję nagrania jakiejś serii, to zrobię ją teraz. I tak będzie teraz z Królem Skoczni. Chyba zasady znacie, ale ja oczywiście przypominam je co rok. Mam nadzieję, że je wytłumaczę dobrze dla tych, co nie wiedzą, bo jednak to nie jest seria najczęściej oglądana na moim kanale i zrozumiem, jeżeli ktoś nie będzie wiedział, o co chodzi, więc proste. Zaczynamy od samego początku, od tego, o co chodzi w Królu Skoczni. W Królu Skoczni chodzi o to, aby wyłonić najlepsze reprezentacje według fineskijumping. Reprezentacja ma mieć tylko jednego zawodnika. Mamy ich 16, dlatego że zaczynamy od 1/8 finału, czyli mamy od razu fazę pucharową. Jeżeli reprezentant danego kraju przegra, to jego reprezentacja i on odpada. Wygrany przechodzi dalej. Mamy półfinały, ćwierćfinały, finały i jeszcze pojedynek o trzecie miejsce. W 1/8 finału mamy 3 pojedynki na skoczniach normalnych. To są pojedynki 1 na 1. Nie 3 na 3, trzyosobowe, 4, bo tak naprawdę 2-3 odcinki byśmy mogli tą serię skończyć. A jednak przy tych jednopojedynkowych, 1 na 1 pojedynkach to idzie troszeczkę dłużej. <laughs> Też o to chodzi, żeby ta seria trwała jak najdłużej. Ale raczej idzie po chyba 8-7 odcinków, tak mi się wydaje. Więc takie 3 tygodnie tej serii powinno być, a może nawet 4. Dobra, wracając. Już mówiłem, że w 1/8 mamy 3 pojedynki na skoczniach normalnych. W ćwierćfinale mamy 4 pojedynki na skoczniach dużych. Na dużych skoczniach zostajemy w półfinałach, mamy tam 5 pojedynków i w pojedynku o trzecie miejsce dla tych przegranych, którzy mogą się odkuć, skaczemy wtedy na mamutach i jest wtedy 6 pojedynków, a 7 pojedynków jest w wielkim finale, gdzie mamy te skocznie mamucie.
Ale jak można wygrać? To jest proste. Z tych wszystkich 3, 4, 5, 6, 7 pojedynków sumujemy sobie każdą notę końcową z tych konkursów. I ten, który będzie miał lepszą notę z tych wszystkich konkursów, przechodzi dalej. Jeżeli będzie taka sama nota, ale to chyba nie wiem, czy się w ogóle zdarzyło w tej serii, no to oczywiście jest dogrywka. Ten, kto wygra, oczywiście awansuje dalej. Za chwilę wam pokażę, już może nawet teraz wam pokażę listę. Jakby co, też dla uzupełnienia nie skaczę tymi zawodnikami, dlatego że nie jestem w najlepszej formie. Ja bym na przykład nagrywał po karierze Brankersa, to jak najbardziej, spróbowałbym, ale raczej ta seria jest w stylu właśnie symulowania tych, oczywiście te skoki oglądamy jak najbardziej, bo symulowanie nie miałoby to totalnego sensu. Więc jak widzicie, mamy Norwegię, Stany Zjednoczone, Polskę, Rumunię, Chiny, Turcję, Słowenię, Włochy, Francję, Szwajcarię, Estonię, Niemcy, Japonię, Finlandię, Austrię i Czechów. Oczywiście wszyscy są ustawieni na poziom 8, bo to byłoby totalnie bez sensu, gdyby na przykład, nie wiem, Chiny byłyby na poziomie 1, a Polacy na ósemce. Bez sensu, no to wtedy byłoby wiedzieć, że nie wiem, na przykład Polska, Austria, Norwegia wygrają i byłoby to po prostu bardzo, bardzo przewidywalne. A tutaj wszyscy mają postawiony poziom 8 i nie wiadomo, kto wygra i o to chodzi, żeby być zawsze tym niewiadomym, no bo jednak postawienie sobie tych skoczków na taki poziom, jaki pokazują w prawdziwym życiu, no to jednak te konkursy byłyby bardzo nudne i bardzo przewidywalne i ta cała zabawa zaczynałaby się dopiero w półfinałach lub w ćwierćfinałach. Więc dobra, jak widzicie, to są wszystkie reprezentacje. Nie losowałem jeszcze drabinek, więc chyba czas to teraz zrobić, więc przechodzimy sobie do koła fortuny i losujemy. Zobaczymy, czy może trafimy na jakiś już ciekawy pojedynek. Dzisiaj dwa pojedynki, ale już w piątek zobaczycie trzy pojedynki, żeby było tak równo, dlatego że ten wstęp już patrzę i ma 5,5 minuty, więc tak naprawdę można było już by jeden pojedynek spokojnie zrobić. Więc już bez przedłużania losujemy sobie pierwsze pojedynki 1/8 i te, które będą też w następnych odcinkach. Dobra, już jesteśmy w kole fortuny. No i oczywiście po każdym wylosowaniu tej reprezentacji będę ją usuwał, no bo jeżeli mi wyskoczy jeszcze raz, no to będę musiał jeszcze raz to wszystko losować, więc jedziemy, ja sobie to zakręcę i za chwilę już zapiszę sobie pierwszą parę, bo chcę to mieć wszystko elegancko w zeszyciku. I będzie pierwszą reprezentacją Japonia czy Słowenia?
Będzie na styk Japonia. Japonia dzisiaj zmierzy się. Oczywiście przez ten czas sobie zedytuję. Usuwamy sobie Japonię. Więc lecimy dalej. Co teraz nam się trafi? Francja czy Niemcy? Albo może jeszcze Norwegia. Francja. Więc ciekawa para. Renni Kaido kontra Enzo Milesi. To będzie pierwszy pojedynek w tym Królu Skoczni w czwartej edycji. Chyba Francuzi to finaliści ostatniej edycji. Dobrze, druga para 1/8. Polska! Czyli dzisiaj zobaczymy Polaków. Proszę bardzo. No, fajnie, zobaczymy, jak Aleksander Zniszczoł się spisze. Polakom jakieś nie idzie tutaj w Królu Skoczni, bo pamiętam, że ciągle odpadali w 1/8, w trzeciej edycji udało im się awansować do ćwierćfinału, ale tam jednak nie popisali się. Kto będzie rywalem? Uuu, będziemy mieli derby. Polska kontra Niemcy, a po stronie Niemców Andreas Wellinger. No teoretycznie Wellinger byłby tu faworytem, minimalnym, no ale jednak to on ma medale z ostatniego sezonu Mistrzostw Świata w Planicy, czyli to będą dwa pojedynki dzisiaj, ale też musimy przesymulować, przekręcić te koło, aby zobaczyć, co będzie w następnych odcinkach. A w następnym odcinku zobaczymy Stany Zjednoczone, które będzie, nie wiem, może trochę to ściszę. Nie wiem, czy trochę miałem te koło fortuny, to całą aplikację trochę za głośno. Stany Zjednoczone zmierzą się z reprezentacją Austrii. Ciekawie. Ciekawy pojedynek. Pamiętajcie, że tu wszyscy są równi i nie możemy patrzeć już na nację, że to jest ten faworyt, bo jak mówiłem, wszyscy są tutaj ustawieni na poziom 8 i to są boty, więc to będą bardzo ciekawe, równe pojedynki, chociaż też się zdarzały czasami pewne pojedynki, gdzie jeden rywal pokonywał drugiego o 20-30 punktów. Chiny w kolejnym pojedynku. Chińczycy to chyba nawet debiutanci, bo wydaje mi się, że w tych trzech edycjach nie brałem ich w ogóle. Tak samo jak Turcy. A ich rywalem będzie Estonia. Estonia. Gdzie mamy tam Kevina Malcewa. Tak miałem takie déjà vu, ale chyba Estonia tylko raz startowała w Królu Skoczni i to chyba dopiero w drugiej edycji. Bo potem ich w ogóle nie brałem, nie wiem dlaczego. Już piąty pojedynek w 1/8 to będzie pojedynek Szwajcarów.
Ale kto będzie ich rywalem? Oto jest pytanie. Ich rywalem będzie Słowenia. Tak jest. Więc oba kraje, które zaczynają się na literkę S. Oj, dobra, przekręciłem, dobra. I mam nadzieję, że nie wypadnie na Słowenię. Nie wypadnie na Słowenię na szczęście, ale będę musiał teraz podwójnie usunąć. Słowenię wraz z Turcją. Proszę bardzo. Więc sobie usunę Słowenię i Turcję. Zostały nam tylko 5 na 3 chyba, albo 4 na 5 albo 4 nacje. Chyba 5, bo jeszcze muszę tutaj zobaczyć, kto będzie rywalem Turcji, a to będzie reprezentacja Finlandii. Finlandia. 4 reprezentacje do końca. I w następnej parze Norwegia. Usuwamy sobie Norwegię. No i kto znajdzie się w następnej parze? Uwaga. Przedostatni. Rumunia chyba. Tak jest. Rumunia, więc ostatnia para to Czechy i Włochy. Za chwilę tutaj będziecie widzieli sobie tabelkę, więc my przechodzimy sobie do pierwszego pojedynku. Japonia kontra Francja. Będzie ciekawie. No i zobaczymy. Też dzisiaj pojedynek Polska-Niemcy, więc warto oglądać ten odcinek do samego końca. No i tu miałem szczerze pierwszy zgrzyt, dlatego że jestem taką osobą, która tutaj w tym Królu Skoczni chce, żeby reprezentacje, które skaczą w danym pojedynku, skakały na skoczniach własnych, z własnego kraju, ale problem jest jeden. Japonia i Francja nie ma skoczni normalnej. Japonia ma Sapporo, ale to jest skocznia duża. W przypadku awansu do ćwierćfinału jak najbardziej możemy na niej skakać. Zaczynamy. Wiatr w plecy, jak widziałem. Ren Nikaido, o Boże, zapomniałem mu zmienić kasku, bo to są kaski z Pucharu Świata Widzów tak ogólnie. Ale dobrze. Wybrałem Les Brassus, dlatego że bardzo brzmi po francusku. No a teraz, mimo tego wiatru w plecy, Ren Nikaido skacze 105,5 metra. Oczywiście będę zapisywał tą notę końcową, czyli jeszcze po drugim skoku. Zobaczmy, jak sobie poradzi Enzo Milesi.
Jak już mówiłem, chyba jego kolega Mathis Contamine albo Valentin Foubert skakali w trzeciej edycji i udało się samemu Francuzowi, jego koledze Milesiemu zdobyć kilka fajnych zwycięstw i awansować do najlepszej czwórki, ale teraz Milesi spisuje się fatalnie, bo tylko 96 metrów. No i strata do Nikaido po pierwszym pojedynku, po pierwszej serii jest już ogromna. I już Milesi pojawia się na rozbiegu. Czy się zrehabilituje? Oj. No powiem wam, że fatalnie. 198,1. Fatalnie. Naprawdę fatalnie. No, Nikaido nie wiem, co musiałby zrobić, aby zepsuć i stracić zwycięstwo. No bo po tym pierwszym pojedynku może być naprawdę ogromną przewagę. Oj, ale sam skacze źle. Sam skacze źle. 93 metry, ale jednak ta przewaga wystarczy. 216,0 to mu daje przewagę 17,9 punkta przed jeszcze dwoma pojedynkami. No, na razie ten poziom rywalizacji nie był na ogromnym poziomie, więc my przechodzimy do kolejnego, drugiego, przedostatniego pojedynku. Drugi konkurs i drugi, w którym wieje wiatr w plecy. Zobaczymy, jak sobie poradzą zawodnicy na skoczni Örnsköldsvik. Wiem, jaki może być powód takich słabych skoków mimo poziomu 8, bo ich stabilność wynosi 0, więc nie wiem, co to może być. I co ciekawe, zobaczyłem i Ren Nikaido nie ma żadnego kasku, który tutaj został, więc nie wiem, co to jakiś błąd, ale tutaj Ren Nikaido skacze 100,5 metra. No i proszę bardzo. Pewny, bardzo ładny skok. Jak odpowie Enzo Milesi, który musi odrabiać, no bo jego sytuacja nie jest zbyt dobra. Prawie 20 punktów straty po pierwszym konkursie. Wybił się dobrze. No i do punktu K doleciał. 95 metrów, ale przy skoku Nikaido, no to jest 13-punktowa, 13,5 punktowa strata. Więc na razie Milesi nie pokazuje tu swojego kraju jako ten, który wcześniej w tej trzeciej edycji rozwalał każdą reprezentację. No prawie.
Drugi skok. I on chyba minimalnie lepszy. Pamiętajmy, że też te warunki nie są dobre. 271,9. To jest nota za skok Milesiego. Druga próba Nikaido. No, wystarczy mu tylko doskoczyć do punktu K, ale ten wiatr jest bardzo trudny. 2 metry na sekundę wiatru w plecy. Ale wybił się bardzo dobrze i wygrywa mimo tego słabego lądowania. 100 metrów. No tutaj stabilność jednak na ogromnym poziomie. 281,8. No i Nikaido powiększa tą swoją przewagę nad Milesim. No i nie powiem, no musi się chyba cud wydarzyć, aby Francuz wrócił do gry i awansował do tego ćwierćfinału. Czas na ostatni pojedynek. I przysłowie do trzech razy sztuka się sprawdziło, ponieważ trzeci konkurs i tym razem mamy wiatr pod narty po tych dwóch konkursach z wiatrem w plecy. No, może to będzie jakiś dobry znak dla Milesiego, żeby jakoś tutaj zszokować cały świat. O, i Nikaidowi zmienił się kask, no i bardzo dobrze. No bo jednak ten kask nie należał do niego, znakomicie się wybił i leci daleko. Jak widzicie, skocznia Strebskiego Plesa, no i 100 metrów. No, na razie znakomita stabilność, bo chyba w tych wszystkich konkursach przekraczał 100 metrów Nikaido. Może nie we wszystkich próbach, bo w Le Brassus w tej drugiej serii też się nie popisał jak Enzo Milesi, ale Milesi na razie jest rozwalany. No i może tak naprawdę odpaść, nie wygrywając żadnego konkursu, chociaż teraz jak poleciał! 106 metrów! No wiadomo, bardzo dobry wiatr pod narty, ale no z jednej strony prowadzi, ale to jest tylko 12,9, no niby aż 12,9, ale po tych dwóch konkursach no ma stratę chyba gdzieś z 25 punktów, z 26. Więc jeszcze musi dołożyć 15 punktów. Czy to jest możliwe? No to też zależy od Nikaido, bo musi on skoczyć słabo, a on tego nie robi. Jak na wiatr. Proszę zobaczyć, jaka stabilność. Kolejny raz 100 metrów. 274,3. Ale jeżeli przegrać, to z klasą. Jeżeli Milesi odpadnie, no to niech przynajmniej wygra ten konkurs, żeby ta przewaga nie była aż tak duża. Wybił się ładnie. No i pewnie wygrywa. Wiatr nie był jakiś też dobry. 300,5! O kurde!
Jest szansa, że może wygrać. O kurde. Tu nawet czuję, że tu może być dogrywka. No dobra, liczymy punkty, bo to może być na styk. To może być na styk. To, co się nie wydawało możliwe, stało się to prawie. Mówię prawie, bo Francja przegrała o 1,6. Francja 770,5 punkta, Japonia 772,1. To pokazuje, że no kurde, pół metry, półtora metra i Francja byłaby w ćwierćfinale po takim comebacku. No kompromitacja wydawała się już bliska, a tu nagle Milesi skacze tyle, ale i tak to nie starczy na ćwierćfinał. Z jednej strony spoko, udało się przynajmniej jeden pojedynek wygrać, ale widać, jak tutaj mało brakowało, no to można czuć ból. Przechodzimy teraz do jednak ważniejszego chyba dla nas pojedynku, bo pojedynek pomiędzy Polakiem a Niemcem, Aleksander Zniszczoł kontra Andreas Wellinger. I wydaje mi się, że zaczniemy to w Polsce. Zaczniemy na średniej krokwi w Zakopanem. Mam nadzieję, że za kilka odcinków spotkamy się na wielkiej krokwi w Zakopanem, bo to by oznaczało, że Polacy by awansowali dalej, chociaż też wiadomo, to nie musi oznaczać, bo też możemy skakać na tej skoczni w innych pojedynkach. Niestety wiatr w plecy. Widać, że jednak gra jednak daje nam nieprzyjemniejsze warunki. A na belce Andreas Wellinger. No on na papierze jest faworytem, ale wiadomo, to jest gra. Tutaj wszyscy są równi. Zobaczymy, jak się spisze Wellinger, a Wellinger skacze dobrze. 101 metrów. Więc niezły wynik. Wiadomo, że brakowało trochę do HS-u, ale z wiatrem w plecy to naprawdę dobra, naprawdę dobra odległość. A teraz Aleksander Zniszczoł. Jak widzicie, trochę chciałem zrobić tak, aby wszyscy wyglądali tak, jak wyglądali w tych ostatnich sezonach. Brakowało mi trochę kasków, <laughs> nart, ale jak widzicie, wszystko wygląda, mi wydaje się spoko. A Aleksander Zniszczoł 103 metry. No i obejmuje prowadzenie, ale jak widzicie, to jest tylko 3 punkty. Nie ma co tutaj się na razie, tak powiem, jarać. Jeszcze zostały nam dwa pojedynki, nie wliczając tego, który teraz właśnie się tutaj odbywa. Wellinger zaraz będzie skakał na swojej własnej ziemi w Oberstdorfie, a potem przeniesiemy się na neutralny obiekt. A tymczasem Wellinger, dobry skok, 103,5 metra, 2,5 metra dalszy, 271,5 punkta za te dwa skoki. Dobry. Dobry wynik. Jak na niego odpowie Aleksander Zniszczoł?
Bardzo ważny skok. Może to dać mu trochę motywacji, wiedząc, że to on będzie liderem po tym pierwszym konkursie. Ale skoczył fatalnie. 84,5 metra. I to jest 240 punktów za ten drugi fatalny skok. I to jest 31,5 punktu straty do Wellingera. Co poszło nie tak? Nie wiem. No ale czy to da się odrobić? Jak najbardziej, ale tu trzeba zrobić jak Milesi w Srebskim Plesie, tylko że 100 razy lepiej. No dobrze. Jeszcze się ten pojedynek nie skończył, ale wydaje się, że mamy tu pewnego faworyta do ćwierćfinału i niestety to nie jest Zniszczoł. Wydaje mi się, że z wiatrem pod narty nie da się zepsuć tak skoku jak Aleksander Zniszczoł w drugiej serii konkursu na średniej krokwi. Ulubiona skocznia, bo moim zdaniem dlatego, że tutaj Brankers zdobywa swój tytuł Mistrza Świata. Więc jednak mam sentyment do tej skoczni. Zaczyna to Wellinger, który skacze ponad 106 metrów, ponad 110 metrów, 115 metrów. No, bardzo mocno zmotywowany po tym, co odwalił Zniszczoł, no bo jednak, jak mówiłem, Zniszczoł ma ponad 30 punktów straty po tym pierwszym konkursie, no i jak już mówiłem, musiałby zrobić to, co Milesi w Strebskim Plesie, tylko że zrobić to dwukrotnie. A Zniszczoł też skacze dobrze, ale nie na tyle, aby objąć prowadzenie. 109,5 metra, druga lokata. To będzie nawet znacznie gorszy rezultat, bo nawet o ponad 10 punktów Wellinger wyprzedza Zniszczoła. No najlepszy wynik to chyba pamiętam, to był właśnie ćwierćfinał. Wtedy chyba awansował Piotrek Żyła do tego ćwierćfinału, potem i tak odpadł, więc jak widać ten Król Skoczni nie jest zbyt fajnym turniejem dla Polaków, ale Zniszczoł ten cały konkurs kończy nieźle. 286,5 punkta cała nota, a ten drugi skok to 109 metrów, więc pół metra gorsza odległość, ale jednak wydaje mi się, że aby rywalizował z takimi botami, no to byłby w czołówce. Wellinger, no to może być skok, który da mu już awans do ćwierćfinału i pojedynek z reprezentacją Japonii. I chyba taki da. To nie będzie taka przewaga jak po pierwszej serii. Nie, chyba nawet będzie większa. 109,5, 280, 296. Nie, jednak nie. Jednak troszeczkę gorsza.
Ale i tak, i tak Wellinger wysuwa się już na chyba 40-punktowe prowadzenie. Więc chyba wydaje się to nie do odrobienia, więc chyba musimy się pogodzić z tym, że Polacy szybko odpadli, bo już w pierwszym odcinku z Króla Skoczni. Niestety. Jeżeli Aleksander Zniszczoł ma zrobić cud, to na skoczni, na której Polacy zdobywali złote medale Mistrzostw Świata, czyli Adam Małysz, Kamil Stoch i Kuba Wolny. Oczywiście o Kubę Wolnego chodzi mi o Mistrzostwa Świata Juniorów, a o Adama Małysza i Kamila Stocha już te Mistrzostwa Świata raczej najbardziej wyczekiwane, czyli te już dla wszystkich kategorii wiekowych. Ostatni pojedynek dzisiejszego odcinka zaczyna klasycznie Wellinger i zaczyna go znakomicie. Mogliście zauważyć, że mamy wiatr pod narty, więc to też jest przyczyna, tak miejmy nadzieję, takich dalekich skoków. Już jeden oddał Andreas Wellinger, 109 metrów. No pamiętajmy, że Olek ma do odrobienia 40 punktów, więc musi liczyć na to, że on będzie odwalał skoki, nie wiem jak na skoczni dużej w Predazzo i też liczyć na to, że Wellinger będzie klepnie bólę w tym drugim skoku. Na to się nie zapowiada, bo Olek Zniszczoł skoczył 109,5 metra, wykonał znakomitą akrobację w powietrzu i upadł. Boże, no to jest już niemożliwe, naprawdę. Już możemy dopisać te noty, żeby już bardziej nie kompromitować Olka. Ja nie mam nic do Olka, dobra, to jest tylko gra, ja nie będę na nim się wyżywał, no. Nie moja wina, że komputer uważa, że Olek będzie się wywalał w powietrzu. No i tak na koniec, odległościowo skok dobry, notami trochę gorszy. 111 metrów, tym razem bez upadku, 249,3 za cały skok. No i Wellinger. No już nawet chyba nie będzie trzeba liczyć tej noty wszystkiego, bo wiadomo, że jeżeli wygrywasz wszystkie pojedynki, no to nie ma opcji, że twój rywal wygra, skoro ty w tych wszystkich konkursach byłeś lepszy, bo widzieliśmy, mógł przed punktem K wylądować, a i tak Wellinger by wygrał. Dwa takie same odległościowo skoki, 109 metrów, 288,9. Jestem ciekawy, jaką przewagę będzie miał Andreas Wellinger. Wydaje mi się, że jedną z największych, jeżeli chodzi o Króla Skoczni. Niestety tą przewagę zdobył na Polaku. Niestety. Więc ja oczywiście obliczę wyniki. Wiadomo, że Andreas Wellinger wygrywa ten pojedynek bardzo łatwo, gładko. No ale jednak za obowiązku trzeba to wszystko policzyć. Zanim powiem, ile Aleksander Zniszczoł zdobył punktów, a ile Wellinger, powiem, że przewaga Niemca nad Polakiem wynosiła 80,5 punkta. Tak.
Tyle Wellinger zdobył taką ogromną przewagę, może też przez samego Olka, bo to, co zawalił na średniej krokwi i to, że jeszcze upadł w tym pierwszym skoku na średniej skoczni w Predazzo, no to to też troszeczkę zawiniło tą przewagę, ale tak ogólnie no było tragicznie, niestety. Ale już pełniąc tutaj, jak już mówiłem, 856,8 punktów Wellingera, 776,3 punktów Zniszczoła. Oczywiście, gdy sobie porównamy wyniki Japończyka i Francuza, one są lepsze, ale to też spowodowane tym, że skakaliśmy minimalnie na tych większych skoczniach, bo w Le Brassus ma 106, tak jeszcze na jakich skoczniach? Strbskie Pleso i Örnsköldsvik miały 100, a na wszystkich skoczniach, jakie skakaliśmy, no to chłopaczyny spokojnie przekraczały sobie 100 metrów przy każdym skoku. Więc tak to wszystko wygląda. I jak widzicie tabelkę. No cóż, w następnym odcinku czekają nas trzy pojedynki. Pojedynek Stanów Zjednoczonych z Austrią, Chiny z Estonią, Szwajcaria ze Słowenią i za tydzień w poniedziałek trzeci odcinek, w którym zakończymy sobie 1/8 finału, potem ćwierćfinały, półfinały, pojedynek o trzecie miejsce i wielki finał. Ja już nie będę przedłużał końca tego odcinka. Do zobaczenia i widzimy się w piątek. Siemano.